Akcja, no to to będzie film dla zboczeńców, nie? Takich typowo zboczeńców motoryzacyjnych. Yy, tak. To jest patent. Tutaj patentów jest dużo. Jeżeli ktoś ma Vitarę, no to pewnie słyszał o czymś takim jak kosz od Samuraja do przedniego mostu. To jest właśnie taki kosz od Samuraja. One są drogie i zajebiste, nie? Te, te kosze. Może co to jest kosz satelit? No, to są satelitki, a to jest ich kosz, no dlatego to się nazywa kosz satelit. Tutaj są półosie. Tutaj, tutaj wchodzą półosie nam. Tutaj jest koło ta, talerzowe, no i to jest ogólnie element dyferencjału. Tutaj mamy kosz satelit od Vitary Diesel. Widać, że jest zajebisty, nie? Bo to jest tak, że jak już stwierdzili w Vitarach, że zrobią obudowę stalową, żeby się nie urywała, to włożyli tam jeszcze gorszy kosz niż w jeden sześć. To jest... Yy, tam chyba ja, ja z tobą nawet tym, je, tym jechałem, to w jakimś, nie wiem, dwa tysiące dziesiątym roku. To wytrzymało jedną górkę, znaczy nawet pod górkę nie podjechałem. To była taka górka trzymetrowa i od razu to pękło. Także to jest straszne badziewie. No i ni- niestety w Vitarach i w Grand Vitarach jest tak, że jak już zaczęli robić dobre obudowy, to zaczęli robić złe kosze, czyli nie ma czegoś takiego, że ktoś kupi Vitarę jakąś i tam będzie do, dobry most. Nie ma tam dobrych mostów. Mówimy oczywiście o przednim moście. Tylne są bardzo mocne, jak na swoją wagę. I teraz tak, żeby coś z tym zrobić, no to patentów na rynku jest, znaczy patentów w internetach już jest znanych dużo. No my te mosty przerabiamy od, znaczy przerabialiśmy, bo ja już tych mostów nie przerabiam od, od kupy lat, ale bardzo dużo ich przerobiliśmy, dlatego parę tutaj ciekawych rzeczy wiem. Jak ktoś ma diesla, no to tam jest taki kosz, to od razu trzeba wywalić. Ma większe satelity i tak dalej, ale tutaj pożałowali mięsa i to pęka. Tutaj mamy, to jest kosz, to jest kosz od Vitary jeden sześć. No i tu jest, tutaj mamy taki, pokażę tutaj fajne rzeczy. Tu mamy jeden wałek w środku i jest tylko miejsce na dwie satelitki. Czyli tutaj mamy, weźmiemy sobie tutaj, o, tu mamy satelitki. Satelitki są dwie i dwa te koła koronowe. No i teraz chodzi o to, że tutaj są satelity cztery, czyli cały napęd jest prze-, przekazywany przez cztery zęby, a nie tylko przez dwa. Dlatego te kosze są czterosatelitowe są dużo mo- mocniejsze. No i tutaj zrobiliśmy patent. Taki, ja tego jeszcze nigdzie nie widziałem w, w internetach. To jest, no chyba raczej nikt tego nie wymyślił czy wcześniej takiego pro, pro, prostego wynalazku. Te kosze dwusatelitowe też pękają dlatego, że zobaczcie, jaką tu mają cienką obudowę. Patrz, zobacz na tą obu-, obudowę, to jest po prostu pancerwagen. To jest tak grube, że jeszcze nie, ja osobiście nie widziałem nigdy urwanego kosza od Samuraja. Podobno się da, da to zrobić, ja jeszcze tego nie widziałem. Za to te witarowe pękają tak samo jak aluminiowe obudowy mostu, czyli yy, może być tak, że aluminiowy most, aluminiowy most wytrzyma, a kosz pęknie, bo tu jest tak mało mięsa, to po prostu pęka. Zresztą, no, no tak jak tutaj, pęka po prostu od tego wałka. Teraz co zrobić, żeby to nie pękało?
to to jest ten sam kosz od Vitary jeden sześć, najzwyklejszy kosz. Tylko że zobaczcie, że ma nowe otwory powiercone. I one są już w jakim miejscu? W tym, gdzie jest więcej mięsa. Nie ma takiej cienkiej ścianki tutaj, tylko jest więcej mięsa. No jak go przerabiamy na cztery satelity, no to już to sobie wytrzymuje. Tak samo jak te. Tych koszy zrobiliśmy, o kurde, nie wiem, ze setkę? I one wszystkie jeżdżą. Nie wiem, czy do dzisiaj, może, może ktoś dać w, kom-, w komentarzu znać, czy widział taki kosz od nas. Będzie bardzo charakterystyczny, bo w środku ma taką blaszkę firmy Radzikonik, która tutaj trzyma sobie satelitę, wa-, wałki, żeby nie wypadały. Czy ktoś zna taki kosz i że jest roz-, roz-, rozwalony? Bardzo ciekawe, bo jeszcze nigdy żaden klient nam nie powiedział, że takie coś rozwalił. Mm. No i co tu jeszcze z tymi koszami? No bo to już teraz to już tak naprawdę dla zboczeńców pojadę. Jak sobie takie coś samemu zrobić? No po pierwsze, to musi być idealnie zrobione, naprawdę to jest błąd, jest kilka setnych milimetrów. My to robimy na maszynie numerycznej. Mamy taki wałek do, dorobiony, tu jest mierzony, jak jest orgi-, oryginalny, bo też każdy kosz jest inny. To nie jest tak, że każdy kosz jest taki sam, każdy się tam różni o parę setek. Mierzymy najpierw nominalny otwór, potem jest to na obrotnicy przekręcany i jest w-, w-, wiercony dokładnie w tym, w tym samym, w tej samej osi nowy otwór, na wylot, drugi, trzeci, czwarty. No i nagle nam powstaje kosz czterosatelitowy z kosza dwusatelitowego. No, po taniości, bo mamy, wiesz, no, no to jak przerabiamy most, no to mamy to za darmo, no bo to przecież mamy w, w moście. Teraz, teraz tak, skąd wziąć te cztery satelity? No i tu już jest w ogóle apokalipsa. Bo to nie jest tak, że wszystkie satelity są takie same. Tu może, że pokaż tutaj, tutaj będzie fajniej. Mamy kilka rodzajów tych, znaczy dokładnie trzy. Ja tu mam podpisane tak. Vitara przednie, średnie. One się charakteryzują tym, że są takie zamknięte, jak to nazywam, że są zamknięte. I one mają inną, tu mają grubsze zęby, tu mają cień, cieńsze zęby. No i możemy łączyć z, z dwóch różnych mostów, możemy sobie wziąć dwa takie kosze dwusatelitowe i zrobić sobie jeden czterosatelitowy. Yy, potem mamy z nowszych roczników, to są tak zwane frezowane, ja to tak nazywam, bo one są takie ostre. Nie wiem, tam, tam tu widać, o,
Pięknie widać, tylko nie tak blisko, bo nie mam ostrza.
o. Ostre są po prostu, no jakaś taka nowsza maszynka to robiła. No i tak, tak samo, to w, w, w Hiszpankow to wy, wy, występowało, w Santanach chyba najwięcej, chyba chociaż w Samuraju też to widziałem. No i tak samo, możemy z dwóch koszy sobie zro-, zro-, zrobić jeden. No i potem mamy te takie typowo samurajowe. O, to, tak, to takie jak tu i one wtedy, to nawet można nowe kupić. Zobaczcie, że to można nawet nowe kupić. To są tak zwane cienkie, ja to mam podpisane. Tak, Vitara tył, Samuraj cienkie.
I tu są po prostu te ząbki cieńsze. Tu są gru-, gru-, grubsze, a, a tu są cie-, cieńsze. No czemu to mówię? No żebyście nie, nie pomieszali, że, da, że dacie frezowane do tych, no bo to nie będzie działało, nie? Także można to sobie miksować, ale trzeba zwrócić uwagę, żeby te zęby się zgadzały. Mm. No i patent jest, jest, jest taki. To w ogóle można kupić, te satelitki można kupić nowe. Tu jest symbol niewidoczny, no to trudno. Koronki też można sobie kupić nowe. To nie jest jakieś tam super drogie. I najlepsze jest to, że taki kosz też można sobie kupić nowy. Ten nawet, taki nawet od, od Samuraja, ale ni-, niestety to jest tanie, tam sto dwadzieścia złotych, ale ten dekielek kosztuje chyba za dwie stówy czy z trzy, no to się trochę nie, nie opłaca, dlatego my to przerabialiśmy.
Samurajowy.
Yy, dobrze, żebym tu nie pomieszał, bo to nie wiem już co z czego jest.
Dobra, jest stamtąd.
To jest stąd.
No.
Tutaj, dobrze. Jak coś, to zobaczymy potem na filmie. Nie, ale to widać, bo to są, te średnie można mie-, mieszać. No i jeszcze jest, też tutaj są takie podkładeczki, tu gdzie to mam? O to. To są jeszcze pod, podkładki pod koronki. Trochę cha-, chaotyczny ten film, ale coś tam sobie wymyślicie z tego. To są te podkładki pod, yy, no gro-, grosze kosztuje tam po pięć złotych czy coś. No i plus mamy jeszcze podkładki regulacyjne pod te... Gdzie ja to odłożyłem? Źle, tutaj. To są jeszcze podkładki re-, regulacyjne, także to nie jest tak, że to, te podkładki są wszystkie takie same. Zobaczcie. Tu mam jeden jeden, od jeden tam zero sześć do jeden zero osiem, od zero dziewięć do jeden zero. Mam po prostu wszystkie różne grubości. Na, nawet są zero sześć milimetra. No ja tu po prostu przez tyle lat się tego nazbierało, mamy tego po prostu multum. I to nie jest tak, że to się po prostu wymienia, bo gdzieś tam ostatnio słyszałem, że to się po prostu wymienia, jak się zetrze. No, no nie, to się re-, re-, reguluje. Chodzi o to, że teraz ten luz tutaj musi być, ja teraz nie, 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 nie pytałem, jak, jaki to ma być luz, ale on tam jest w tym, podany jest w manualu. Yy, dlatego jak sobie to, to składamy, teraz wkładamy tą podkładkę regulacyjną, no to to nie może być też, o, tutaj słychać, że, że jest luz. Także to się ustawia i dlatego można sobie nawet jak tutaj się ktoś walnie z tym wymiarem, to potem sobie można to lekko wyregulować jeszcze tymi podkładkami. Tylko to jest ważne, żeby tego nie brać sobie tak po prostu. Ja to w ogóle, tylko żeby nie było, żeby tu nikt nie pisał, nie dzwonił, że coś tam on chce wiedzieć, bo my się tym już nie zajmujemy, nie będziemy się tym zajmować, ja dlatego tutaj tak nagrywam, żeby ktoś sobie, ktoś, kto jest kumaty, żeby mógł sobie takie coś zrobić, a nie żebyśmy my takie coś robili. Ewentualnie tam w opisie filmu możesz, Łukasz, napisać, bo tam kilka takich sztuk mam do sprzedania, ale to jak będziecie...
To będzie akurat u ciebie na kanale.
A, to będzie u mnie na kanale, dobrze, to ja sobie to napiszę.
A w sumie to i tak wrzucam do was na kanał. <laughs> Nie, to ja.
To ja tam napiszę w opisie, czy jeszcze takie mamy, to będzie jakieś tanie, nam napiszemy cenę i ile takie coś, jak ktoś by sobie chciał takie coś, jak nie ma sprzętu, żeby wywiercić, a ma dużo koronek, to sobie może z tego sam złożyć.
No.
No i teraz tak, jak to zrobić, żeby to złożyć?
To są tak zwane krzyże, my to nazywamy krzyże. To są, to jest to, co tutaj trzyma w środku ten dłu-, długi wałek i krótkie wałki, no żeby się miały gdzie zęb. My, nam takiego czegoś brakowało, to zaczęliśmy to dora-, dorabiać sami. No to jest u tokarza dorobione, dane do hartowania, no i takie krzyże sobie tutaj pod-, podorabialiśmy. Czyli tak, możesz sobie, mo-, można sobie zrobić tak, że z przedniego, yy, z przedniego mostu bierzemy sobie obudowę, a wszystkie, całe w-, wnętrzości możemy wziąć sobie z tylnego mostu.
Ja dronę jeszcze przesunę trochę w tą stronę.
Dronem latasz. Yy, te wszystkie wnętrzności możemy sobie wziąć z kosza czterosatelitowego z tylnego mostu, bo cały kosz nie pasuje do przodu, ale wszystkie satelitki, koronki, podkładki, te wałki, wszystko jest zamienne jeden do jednego. Czyli możemy mieć na przykład zmielony tyl-, tylny most z dobrym koszem, wyjąć sobie z niego, y, bebechy od, y, kosza satelit, przełożyć sobie do ro-, ro-, rozwierconego przedniego kosza i mamy po, po taniości zrobiony czterosatelitowy kosz zamiast od samuraja, bo teraz takie samurajowe kosze to po osiemset w ogóle kosztuje mm, sam kosz. A trzeba pamiętać, że jeszcze kosz od samuraja, żeby weszła półośka, to trzeba go tutaj przetoczyć. To może też tam pokażę, o co tu chodzi. O. Chodzi o to, że półosie w samuraju są cie-, cieńsze i normalnie ta półoś tu nie wchodzi. A tu mamy ten dekiel od Vitary, on tutaj ładnie sobie wchodzi. Koronka tutaj sobie wtedy włazi. No czekaj, bo tu podkładki nawaliłem. O. I, i tutaj to sobie ładnie pasuje. I teraz, żeby to, żeby, to już mieszam temat, ale trudno. Żeby to pasowało, żeby ta półośka od Vitary pasowała do kosza od samuraja, no to trzeba go tutaj przetoczyć, tylko może też zbliżyć, żeby tego nie przetaczać na wylot. Tylko tam jest, tam jest zostawiony taki ząbek, chodzi o to, żeby ta półośka miała jakiś opór. Żeby ona nie, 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 nie wchodziła na maksa głęboko, bo będzie wycierało uszczelniacz za bardzo. Także tam jest, nie wiem, tam na oko z milimetr, z dwa tam jest, no z dwa, z trzy milimetry zostawione. Ale to jest bardzo proste, jak to ro-, rozpoznać, ile to trzeba przy-, przetoczyć. Do tokarza wystarczy, że sobie weźmiemy taki oryginalny kosz. On sobie to włoży, zobaczy, ile wy-, wy-, wystaje, y, półośka, żeby się pierścionek mógł zapiąć. I po prostu na wzór or-, oryginalnego kosza może wam przetoczyć ten kosz od samuraja. Mm, no dobra, takich bardziej technicznych rze-, rzeczy. A, te wałki. To możesz też pokazać. Zooma takiego masz? Yy, no bo jak sobie tam gdzieś zro-, ro-, robicie z dwóch koszy jeden, no to skąd wziąć te krótkie wałki? No można sobie uciąć tych dłu-, długich. Jak macie dwa kosze, to bierze, bierzecie sobie dwa długie wałki, przecinacie i można zrobić z tego te krótkie wałki. No i to jest taki patent w sumie, no jak odzyskać złom, bo tak naprawdę to wszystko, co tutaj wi-, widzicie, to jest odzyskane ze, ze zmielonych mostów. Po prostu jak ktoś mielił most, wyrzucał na złom, yy, no, no, no to my to odzyskiwaliśmy i tak jest. I to jest prawdziwa ekologia, a nie tam jakaś ekościema. Czyli nie produkować ekologicznego, tylko używać stare, albo nie kupować w ogóle. No.
No i co, jeszcze coś?
Skończyłeś już czy jeszcze?
Nie wiem. Jak macie jakieś pytania? No to trudno.
To nie dzwońcie.
To, to, no to trudno, ja nie mam czasu. Jak ktoś już z tego filmu czegoś nie wie, no to znaczy, że niech to pokaże mechanikowi, który się na tym zna i on wtedy to zrobi. A tak, no to, no to trzeba mieć jakieś tam pojęcie. No to już jest naprawdę tyle zdradzone, że już no wszystko wiadomo. A, jeszcze tutaj do, do kosza Samuraja też mamy to w ofercie podkładki koła talerzowego, to ją właśnie tutaj montuję. To dlatego, że ten kosz od Samuraja ma inne odsadzenie, ma inną grubość koła talerzowego, dlatego tutaj trzeba dawać pod, podkładkę. No i ta podkładka musi być z dokładnością no, do setnej milimetra. Są jak wszystko w dyferencjale. Tutaj nie ma plus minus milimetr. To nie jest ruski wy, wy, wynalazek, tu musi być wszystko idealnie, dlatego my te podkładki nie, nie toczymy, tylko my je planujemy na takiej maszynie jak do głowic. Jak się planuje głowicę, no są co do setnej milimetra. No i to jest wi wiadomo, zrobisz to źle, to będzie się kręcić. No, koła są okrągłe, auto będzie jechać. Tylko chodzi o to, żeby nie robić tego gorzej niż było zrobione w fa fabryce. No bo my się staramy robić albo tak jak w fabryce, albo u, polepszać fabrykę, a coś wzmocnić po to, żeby żyło sto tysięcy, znaczy ten sto kilometrów zamiast sto tysięcy, no to jest bez sensu. Dlatego najważniejsza w tych wszystkich przeróbkach jest pre precyzja. No i zazwyczaj jak tutaj coś komuś się rozpada czy coś, no to albo za duże koło, albo trzeba zmienić mechanikę, nie? Czystość, czystość, czystość. No zobacz, jak to jest wszystko czyściutkie, poskładane, z tego można jeść. No to teraz może coś tutaj wylosujemy z tych klocków i na szybko złożę ten kosz taki, yy, żeby coś tutaj z niego sklecić. Czekaj, tu mamy coś fajnego. Tu mamy jakieś, a tu mamy jakieś komplety takie, o. Tu mamy takie ładne, pokazowe. To zrobimy. Cztery komplet. Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Czyli co się znajduje w takim koszu? Dwie koronki, cztery satelitki. Do tego potrzebne nam są podkładki. Czyli po, po, potrzebujemy cztery takie podkładki pod... Mm, dwa, trzy, cztery. Do tego mamy podkładki regulacyjne, no to już, to już mówię, to już trzeba sobie wyregulować, sprawdzić w manualu, jaki tam ma być luz, bo tego tak z głowy nie pamiętam, no ale bierzemy sobie dwie podkładki jakieś randomowe. Tu już mamy to, yy, czyli to możemy sobie, to wszystko możemy odzyskać z kosza dwusatelitowego. Tak samo potem tak, bierzemy wałek, to też z kosza dwusatelitowego. Tu weźmiemy sobie jeszcze dwa wałki, które możemy sobie też uzyskać z kosza dwusatelitowego, ale to już potrzebujemy z kosza czterosatelitowego. No czyli albo jakiegoś tylnego zmielonego, no też może być, że ktoś na przykład zmielił sobie tylny dyfer nawet cał, całkowicie, zęby, wszystko, to jest przecież do odzyskania. No też trzeba właśnie, właśnie zwrócić uwagę, w jakim to jest stanie, żeby to nie było pozajeżdżane. No i tu szybka akcja, no. Tylko to oczywiście trzeba wszystko sobie nasmarować, zanim to się tutaj powkłada, żeby nie było suchego startu. Żeby tam olej sobie wszędzie doszedł. To jest mega precyzyjny się aż kurde zakleszcza.
Tutaj mamy ciach. A tu akurat jakiś wziąłem jakiś taki wałek średni, dlatego tak to kiepsko tu wchodzi, ale tu mamy to. No to w sumie to tutaj to będziesz mógł pokazać, jak tam coś pierdzielę farmazony, to w tym czasie będę składał, nie? Dobra, no i te dwa małe wałeczki. Też prosta sprawa. Oj, ja sobie najpierw wkładam samą podkładkę, potem satelitka. Ciach. Ciach. Tu mamy koronka, pod, podkładka. No i dekielek, gdzieś tu mamy dekielek tutaj. O. I mamy dekielek i mamy w tym momencie kosz. Witarowy kosz czterosatelitowy, czyli coś, co nie występuje w przyrodzie, jeżeli chodzi o przednie ko- kosze, ale tak. Jaki jest te, tego plus? Po pierwsze, że możemy to zrobić ze złomu, tylko trzeba mieć porządnego frezera, który wam zrobi te otwory. Po drugie, nie trzeba tego przetaczać, bo tutaj po prostu półośki pasują, o, z tej strony półośka pasuje. No i nie, nie trzeba dokupować podkładki koła talerzowego, no bo to jest przecież od Vitary, także zaoszczędzamy jeszcze na, na tym. Także no jest więcej roboty, ale można takie coś uzyskać ze złomu. No i w tym momencie mamy i tu cztery satelity, i tu cztery satelity. I jak mamy ten kosz już gotowy, no to jest jedna rzecz, którą można zrobić na tam kilka sposobów, bo oryginalnie tutaj są takie wałki, które trzymają te, te, te właśnie, o, żeby to nie wypadało, to my zrobiliśmy taki patent, że tu po prostu taką blaszkę się robi, wyginasz ją sobie tak, tak teraz to na pałę, na, na szybko, o, ciach. Tutaj robimy sobie dwie śrubki, przy, przykręcamy to i chodzi o to, żeby te wałki nam się nie wysuwały w momencie, jak będzie ten kosz pracował. W Samuraju to nie, to jest troszkę inaczej, bo właśnie jest tam inne odsadzenie tego koła talerzowego i te wałki tam się lekko tylko wysuwają, tu się wysuwają trochę bardziej, dlatego jest potrzebny taki wynalazek. No i to w sumie, ale to też tam dawaliśmy to do, do kompletu. No i w sumie jak ktoś by chciał taki kosz, to już tam kilka sztuk mi zostało. Chyba zostało, ale to ja na, napiszemy w, w opisie filmu, czy, to, czy, czy takie coś jeszcze, jeszcze jest i ile to ma kosztować. O, może tak. Tylko jak już oglądacie ten film w dwa tysiące czterdziestym ósmym, to już tego nie ma, nie? <laughs> Żeby nie było.
Ale brutto czy netto?
Trochę brutto, trochę netto.
Netto będzie taniej.
I ten, i co? Jest, który mamy rok? dwa tysiące dwudziesty piąty styczeń, także to będzie aktualne bardzo krótko, nie? No, okej.
Pozdrawiamy. Tak?
Tak. Nie.
Weź wodą święconą chlapnij, masz.
Pozdrawiam.